Piotrze, najnowszy pomysł, który krąży wśród ludzi, to to, że najlepiej by było, żeby Kanada po prostu stała się członkiem Unii Europejskiej. Co ty sądzisz na ten temat z punktu widzenia specjalisty od Unii?
Rzeczywiście ten pomysł krąży i to jest w zasadzie, można by powiedzieć formalnie, że jest to niemożliwe, ponieważ Kanada nie leży w Europie, a żeby zostać krajem członkowskim Unii Europejskiej, to należy być krajem europejskim. Natomiast to prowokuje do takiej innej refleksji, mianowicie Robert Schuman, który był kreatorem, jednym z ojców założycieli integracji europejskiej, Unii Europejskiej, twierdził w latach 50., czyli zaraz po zakończeniu II wojny światowej, że to, co robimy w Europie, to jest prototyp współpracy międzynarodowej, że to nie tylko powinno być na poziomie europejskim, ale także szerzej w świecie. Więc być może da to zaczyn do rozszerzenia nie tyle samej Unii Europejskiej, ale czegoś, co się teraz nazywa Europejski Obszar Gospodarczy. I ten Europejski Obszar Gospodarczy obejmuje oprócz Unii Europejskiej Szwajcarię, Norwegię i Islandię. I tam kraje mają pewne wyjątki, na przykład polityka rybołówstwa, natomiast jest wspólny rynek i także jest wspólny przepływ pracowników.
No ale te kraje są krajami europejskimi.
Mówię o tym, że ten model można by zastosować wobec krajów pozaeuropejskich, łącznie z wolnym obrotem ludzi. I tutaj do głowy przychodzą w pierwszej kolejności po Islandii, Norwegii i Szwajcarii, które już są w tym systemie, Wielka Brytania, która bardzo mocno zmienia swoją optykę, jeśli chodzi o relacje z Unią Europejską. Po drugie Grenlandia, która ma podstawowy problem rybołówstwo, ale potrzebuje wsparcia. W momencie, gdyby Grenlandia została państwem niezależnym, bo ponoć już są przesłanki, które świadczą o tym, że w 26 roku może się odbyć referendum niepodległościowe na wyspie. I Kanada właśnie, bo Kanada mogłaby być pierwszym tego typu partnerem dla Unii Europejskiej, a jednocześnie Unia Europejska byłaby partnerem dla Kanady. I tutaj byśmy pokazali, że to, co za Bidena Ameryka próbowała robić, tak zwany AUKUS, czyli Stany Zjednoczone, Australia, Wielka Brytania, taki sojusz, można zrobić dużo głębiej, bo na przykład tworząc wspólny rynek towarów, usług, a także obrotu ludźmi, z takimi partnerami właśnie jak Kanada. A po Kanadzie może przyjdzie pora także na Australię, Nową Zelandię i inne kraje wysoko rozwinięte, być może Korea Południowa i Japonia by na coś takiego także przystały, byśmy mieli wtedy rywalizację czy możliwość po prostu tworzenia różnego rodzaju firm na całym świecie i korzystania właśnie z wolnego przepływu pracowników. I to byłoby coś ekstraordinaryjnego, bo taki rynek pracowników składający się z takich miejsc na świecie, z Japonią i z Kanadą włącznie, no to byłby rynek dużo większy niż Stany Zjednoczone i konkurencyjny z rynkiem chińskim czy z rynkiem indyjskim. Więc być może stworzymy takiego panświatowego, monstrualnego <laughs> typu.
A powiedz mi, jakie byłyby konieczne kroki, żeby do czegoś takiego doszło? I podejrzewam, że też trudno jest powiedzieć, ale może jesteś w stanie określić jakieś możliwe ramy czasowe takiej zmiany, bo to bardzo poważna zmiana.
Oczywiście, to jest bardzo poważna zmiana, ale to nam pokazuje, że żyjemy w czasach szybkich, postępujących zmian. To nie są czasy takich powolnych zmian, tylko bardzo szybkich. Na przykład wywołana przez Władimira Putina wojna w Ukrainie złamała dominującą zasadę niezależności Szwedów od 200 lat. Szwecja była krajem neutralnym 200 lat i Szwedzi złamali tą zasadę, przystąpili do NATO właśnie w obliczu tego, co się teraz dzieje. Razem ze Szwecją taką samą decyzję podjęła Finlandia. I więc tutaj nie ma takiej przesłanki oczywistej, że ten świat jest dokładnie taki, jaki był, tylko te zmiany następują mega szybko, więc możemy kreować rzeczywistość w sposób nowy, tylko musimy mieć na to pewną nić porozumienia i tutaj bardzo ważna jest ta wspólnota celu. Oczywiście to nie powinno być tworzone w przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych, tylko na zasadzie wzmocnienia własnych pozycji Kanady i Europy i na przykład już na takim mikro poziomie Kanada i Unia Europejska mogą razem z Meksykiem koordynować swoje odpowiedzi na te cła i wojnę celną, którą prezydent Trump rozpoczął. Już widzimy, że te sankcje antymeksykańskie są opóźnione o miesiąc i że już Biały Dom rozróżnia między Kanadą a Meksykiem, ale zapowiedzi wobec Europy także są oczywiste i te sankcje zaraz nadejdą. Prawdopodobnie wśród tych sankcji będzie wino.
I no właśnie, i teraz pytanie jest, jak my będziemy koordynować nasze odpowiedzi. I właśnie to jest ten pomysł mój, nie tylko mój, to jest pomysł, który polega na tym właśnie, żeby wzmocnić to partnerstwo europejsko-kanadyjskie i jednocześnie może właśnie grenlandzkie i rozciągnąć ten parasol ochronny gospodarczy na cały północny Atlantyk i w ten sposób także na Morze Arktyczne przed zagrożeniami zarówno ze strony Stanów Zjednoczonych gospodarczymi, jak i zagrożeniami bezpieczeństwa ze strony Rosjan.
A jak wygląda sprawa tej groźby, że również Trump obejmie cłami, wysokimi cłami Unię Europejską? Jaki jest stan na chwilę obecną?
No na chwilę obecną to są zapowiedzi werbalne, jeszcze nie było tej decyzji dotyczącej Europy, natomiast zapowiedzi werbalne są takie, że Unia Europejska gra źle i trzeba ją ukarać i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy dokładnie te same argumenty, które są używane wobec Kanady i wobec Meksyku. Pani prezydent Meksyku, zdaje się, używa argumentów wobec prezydenta Trumpa racjonalnych, a nie emocjonalnych i stąd jest ta decyzja o odroczeniu pewnych sankcji, pewnych taryf. Kanada tak nie gra. Kanada nie argumentuje w ten sposób chociażby, że sprzedaje ropę po dumpingowych cenach do Stanów Zjednoczonych, więc tutaj jest ewidentnie wielkie pole dla Kanadyjczyków do obrony, ale także do rozmów z Amerykanami. Jeśli chodzi o Europejczyków, Europejczycy mają potężny arsenał, żeby próbować balansować Stany Zjednoczone. My mamy doskonałe doświadczenie z pierwszej prezydentury Trumpa, kiedy przewodniczący Komisji Europejskiej, ówczesny Juncker, pojechał do Białego Domu i tak sobie prezydenta Stanów Zjednoczonych omamotał wokół palca, że te taryfy ówczesne bardzo szybko się rozpierzchły, to znaczy powstała komisja odpowiednia, żeby debatować o sankcjach na stal i aluminium, a która po prostu poradziła sobie z tym tematem. Natomiast z takiego dyskursu ogólnego to już tego nie było, zdjęto to z agendy i Trump już się nie podejmował tego tematu, że trzeba Europejczyków karać, no bo po prostu Juncker to zgasił no, w zalążku, tak? I ta sprawa została rozwiązana. No, tutaj te argumenty Europejczyków są potężne. Europa jest pierwszym rynkiem dla wszystkich amerykańskich eksporterów. To jeżeli ktoś chce naruszać ten handel, to będzie też ponosił konsekwencje naruszeń tego handlu, więc musimy rozmawiać racjonalnie. Racjonalizm w tej sytuacji wynika głównie z takiego przekonania, że jest nierównowaga handlowa między tym, co Ameryka wysyła, a ile płaci za towary, które przyjmuje. I Ameryka chciałaby mieć ten handel bardziej zrównoważony. Więc tutaj Europejczycy też na tym poziomie są gotowi. Von der Leyen już od dłuższego czasu, przewodnicząca Komisji Europejskiej, już od dłuższego czasu mówi o tym, że Europejczycy chcą kupować amerykański gaz w większej ilości. Pamiętajmy o tym, że takie towary jak gaz skroplony, to tutaj nie da się tego kupować na wolnym rynku w pełni. Tutaj są potrzebne odpowiednie decyzje rządowe i gwarancje rządowe amerykańskie, żeby móc kupować na przykład więcej gazu ze Stanów Zjednoczonych. Więc Europejczycy są, można być spokojnym o negocjatorów europejskich, którzy prawdopodobnie w tych tematach są najlepszymi negocjatorami na świecie.
No, wydaje mi się, że w tym, co powiedziałeś, było coś w rodzaju takiego kontrastu, porównania pomiędzy sposobem zareagowania na to, co się wydarzyło ze strony Meksyku i Kanady. No, Justin Trudeau, nasz premier, już odchodzący, wygłosił swoje przemówienie, moim zdaniem bardzo stonowane i spokojne, ale no, zdecydowali wszyscy razem, bo to nie była jego decyzja, tylko decyzja prowincji i terytoriów, wszystkich szefów, że tak powiem, bardzo żeśmy się tu zjednoczyli, no, że należy odpowiedzieć cłami takimi, jakby no, powiedzieć, my też wam nakładamy, co zresztą było w pewnym sensie chyba ryzykowne, dlatego że Trump dosyć arogancko powiedział wcześniej, że jak będziecie próbowali się odpłacić, to my jeszcze wyżej. No troszkę są inne relacje pomiędzy Kanadą historycznie niż Meksykiem i Stanami Zjednoczonymi, prawda, gdzie jest wyraźna nierówność różnego rodzaju. Tutaj jednak jest to braterstwo, przyjaźń, sojusz, no masa rzeczy tam on to wymieniał, bo na początku mówił właściwie do Amerykanów. Czy ty rzeczywiście oceniasz, że to nie było racjonalne? Jeszcze chcę wspomnieć o jednej rzeczy, mianowicie, że Trump kłamie, prawda? Bo mówi cały czas o tym, o czym wszyscy wiemy, bo mówił oczywiście o tym, że no, taka straszna, niebezpieczna granica, że przychodzi fentanyl. No to jest śmieszne, to jest 0, tam ileś, nawet nie 1% tych narkotyków przychodzi w tę stronę, a z kolei czy więcej ludzi przychodzi z Kanady do Stanów, czy na odwrót, też wiemy.
To znaczy, to ci przerwę, wiesz, bo to jest pomieszanie z poplątaniem. Trump jednocześnie nakładał cła na Chiny i fentanyl to jest przede wszystkim temat chiński, więc tutaj pomieszanie z poplątaniem, no to było tak powiedziane, że można by się spodziewać, że to środkowoamerykańscy migranci, nielegalni migranci Szturmują granicę amerykańską od północy.
Tak.
Natomiast prezydent Trump negocjuje z silnymi, tak? I on uznaje siłę swoich rozmówców i tutaj w tych tematach handlowych siła Europejczyków jest nieporównywalnie większa niż siła kogokolwiek innego. No może jeszcze Chińczycy mają porównywalne przełożenie i tutaj ewidentnie widać, że chociażby z Chinami tutaj jest szacunek. Natomiast nie ma szacunku od prezydenta Trumpa wobec mniejszych, słabszych. I tutaj jest duży rozdźwięk z Kanadą zwłaszcza, bo Meksyk nie ma tego problemu, że jest mniejszy, słabszy, jest takim pariasem i z tego poziomu pani prezydent negocjowała z prezydentem Trumpem to odroczenie, a ze strony Kanady to jest partnerstwo. A to jest partnerstwo równych, gdzie jeden jest oczywiście proporcjonalnie większy, no ale są na podobnym poziomie rozwoju, na podobnym poziomie historycznym, politycznym, geopolitycznym, w tym samym obozie jest wspólnota celu, jest wspólnota przeznaczenia, języka, ta przestrzeń jest gigantyczna wspólna, tak?
Języka, kultury. Tak. Dwa w sumie gigantyczne kraje, razem Stany z Kanadą. Oczywiście my nie chcemy być 51. Stanem, co nam zostało wyraźnie zasugerowane, ale to jest gigantyczny, gigantyczny obszar, gigantyczne wszystko, gigantyczne środki, gigantyczne surowce naturalne. Moje pytanie jest jeszcze takie, jeśli mogę. Jak ty uważasz, co powinna Kanada zrobić tak naprawdę? Ja wiem, że ty co prawda się zajmujesz Unią Europejską, ale myślę, że wy tam w Europie sobie myślicie o tym, jak to dalej będzie z tą Kanadą. No my oczywiście jesteśmy przekonani, że będzie wszystko dobrze, że zdywersyfikujemy naszą gospodarkę, przestaniemy opierać się tak bardzo na Stanach Zjednoczonych, bo bardzo się opieraliśmy. To była jednak w dużej mierze eksport, import. Ale jak sądzisz, co się wydarzy?
Znaczy, na takim poziomie mega politycznym i mega geopolitycznym to jest naprawdę duża okazja, to znaczy, żeby traktować nie tylko, to już odchodząc od samych kwestii sankcji, to, że Trump chlasta i rzuca tymi sankcjami na prawo i lewo, dobrze, to jest ta rzeczywistość, ona jest gospodarcza, trudna, z nią trzeba sobie poradzić. Jednocześnie ten niedźwiedź jest naszym sojusznikiem w skali na przykład bezpieczeństwa, co jest super istotne mimo wszystko w kontekście ukraińskim. Ale Ameryka się zwija ze świata. Widać jak na dłoni, ja nie wiem, na ile ludzie to widzą w Kanadzie, na ile to ludzie widzą w samych Stanach Zjednoczonych, ale cały sektor pomocy rozwojowej, abstrahując od tej sytuacji gospodarczej, która jest trudna i trzeba na nią odpowiadać i reagować i koordynować siebie nawzajem, to musimy spojrzeć na to, co się stało po 20 stycznia, mianowicie Stany Zjednoczone Absolutnie całkowicie wycofują się ze świata na tym poziomie soft power. Tylko że soft power to nie jest tylko i wyłącznie miękkie oddziaływanie przez Hollywood. Filmy Hollywood świetnie sobie radzą w świecie. Tutaj chodzi na przykład o to, że amerykańskie pieniądze publiczne, które zostały zawieszone na przykład na takie projekty jak pomoc zdrowotna w Afryce subsaharyjskiej. A to chodzi na przykład o walkę z malarią, o walkę z AIDS, o walkę na przykład o dożywianie dzieci. Takie rzeczy zostały zatrzymane. Edukacja Peace Corps, edukacja języka angielskiego w świecie finansowana przez rząd amerykański. Tego typu rzeczy zostały zawieszone. Ameryka się cofnęła do czasów przed 1939 rokiem. Tak bardzo się cofnęła. I teraz w całym świecie organizacje pozarządowe są trochę bez rąk, bo rzeczywiście są amerykańscy darczyńcy prywatni, są europejscy darczyńcy, są kanadyjscy darczyńcy, ale jest tego bardzo, bardzo mało w tej chwili. To jest nagłe obcięcie funduszy w świecie, który funkcjonował sobie w jakiś zorganizowany sposób, o gigantyczny procent. I pytanie, kto w to wejdzie? I czy będą to Chińczycy, Japończycy, Hindusi, czy ktoś inny będzie próbował w to wejść. Więc my, patrząc na to z Europy, musimy dostrzegać, że jest miejsce na reorganizację także w świecie zachodnim. I dlatego myślę, że rada, którą mogę dać Kanadyjczykom dzisiaj, to jest taka, żeby próbować myśleć w sposób panpolityczny, bo macie także wybory w Kanadzie, żeby to było kanadyjskie spojrzenie, że Kanada potrzebuje nowego spojrzenia na świat. I to nowe spojrzenie na świat być może będzie szło w tą stronę, aby rozwijać właśnie nowy typ zarządzania światowego, zwłaszcza w tym obszarze zachodnim, między Kanadą, między Unią Europejską i krajami europejskimi poza Unią, Wielką Brytanią i być może także Australią, Nową Zelandią. Tutaj jest miejsce na to, żebyśmy nie tylko byli sierotami po cofniętych Stanach Zjednoczonych, ale byśmy koordynowali i rozwijali tą swoją współpracę, ponieważ razem jesteśmy absolutnie potężni i możemy pokazać Amerykanom, że inny Zachód jest możliwy. No i w którymś momencie refleksja w Stanach Zjednoczonych, które też przecież wewnętrznie są mocno skłócone i podzielone, może odwróci się od tego kierunku ultranacjonalistycznego.
No tak, miejmy nadzieję, że tak się stanie. My także widzimy to jako taką, no coś w rodzaju może bolesnej, ale szansy dla Kanady, żeby troszeczkę inaczej spojrzeć na świat.
Wyjść ze swojej comfort zone, tak?
Ja Ci bardzo serdecznie, Piotrze, dziękuję i oczywiście będę Cię prosiła o dalsze komentarze, bo one są zawsze bardzo ważne i bardzo ciekawe. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.